Em jak maszyna, dostarcząca wszystkim szczęście O jak oktany, których się trzeba więcej, to jak turbina, ścisząca zamiast serca oni niczym olej smarujący wnętrze Mojego dziecka, te jak cylindry, zębową bądź uchrady V Y jak Yoshimura, wywołująca szał jak kooperacja, człowieka z motocyklem El niczym nacisnę zanim zniknę, teraz to ruchy, przepustnica na maksa muszę się lusterkami, Wyprzedzam dwa auta, ja pomiędzy liniami bo tam jest moje miejsce, redukcja tylni hamper, kolano, ziom coś jeszcze? to uzależnia bardziej niż czy narkotyki przez motocykle bracie, ja mam nerwowe tiki, gdy się odwzglądaj klasie usłyszeć dźwięk sety. automatycznie się uśmiecham, wyglądam jak krety. żyję by jeździć, jeszcze po to by żyć, nie oddam tego za nic ja nie chcę zmieniać nic, to moje życie i mój świadomy wybór, nie oddam Moje oddam za parę nędznych wygód, tak Żyję by jeździć, jeżdżę po to by żyć Nie oddam tego za nic, ja nie chcę zmieniać nic To moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygód, tak Wiele ludzi słyszę, że mam na strane w głowie Żyjeszcie jak idiota i śmierci się nie boję Często i bez powodu łapę mnie garstka, Odkręcam pełną pizdę i zaczyna się jazda 14 Wyżaka, środek ciężkości nisko, więc nagle się wyłaniam W lusterku osobowki, pojawiam się i znikam Na drodze niczym ninja, robię za wojownika Mówisz dla organów ja się w pełni zgodzę Lecz przez dnia od wypadków, i po błogosław Boże Mój odcinek specjalny, luczamy z korczyna Tutaj bije rekordy, z bakusiści benzyna 8 tysięcy i więcej, po prostu mnie szaleje, Czuję pracę silnika, lecz wiem może być lepiej Dlatego, że mam redukcja, manetka do oporu, mam oporu, Jeżdżę po to żyć, nie oddam tego za nic Ja nie chcę zmieniać nic, to moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygód Tak, żyję by jeździć, jeżdżę po to by żyć Nie oddam tego za nic, ja nie chcę zmieniać nic To moje życie i mój świadomy wybór Nie oddam mojej pasji za parę nędznych wygór. jeździ, nie szybciej niż już potrafi latać Widoczny mój, zapierdala na dragach Tak, Zakładam kask, i świat jest się piękny Kocham ten stan, i jestem zdrowo pierdolnięty Na punkcie rapu, prędkości motocykli, oddany im bez Zaczynam brat kolejny wyścig, kto jest choroba, z której się nie wyleczy nigdy pozdrawiam Lewa w górę, jesteśmy bratni wszyscy Życie to wyścig, ja żyję po to, by wygrywać Urodziłem się po to, aby śledzić zdobywać Odkrywam swoje talenty, w niczym Pandura dura braki W moim pojęciu o no i czymś takim Choć mi to jest potrzebne By wstać się podbierać Nie będę nigdy szmatą Nie dam się po Ja mam swoje zasady Poglądy przekon...